Cześć, witajcie na kanale Nowa Mowa.
Cześć, witajcie serdecznie, jestem Daniel, witamy w serii After Nine.
A ja jestem Dawid i <laughs> witamy właśnie w okresie świątecznym.
Tak.
Dzisiaj będzie odcinek właśnie o życzeniach.
Dokładnie. Jak to jest z tymi życzeniami, bo jednak no wiemy, że jest to dość mocny i emocjonalny temat, jak chodzi o osoby szczególnie, które mają problemy z mową, blokady S B S, no to jednak myśli się dużo o tych życzeniach.
Mhm. Tak. Mhm. Trzeba będzie albo zadzwonić, albo zadzwonić na Skype'ie, albo na żywo je złożyć.
Tak.
I każdy gdzieś tam ma w głowie osoby, które mają bloki, no że teraz to będzie emocja, trzeba tej cioci, wujkowi, babci złożyć życzenia, a przecież ja już czuję, że nie powiem na przykład słowo zdrowia, bo jest na zdry.
Mhm. Dokładnie. Mhm.
I albo nie powiem życzę, że tak i, i to może być, jest napięcie i to już frustruje i już przed świętami robi się taki niepokój, bo przecież gdzieś w tyle głowy będzie ja za chwilę będę musiał złożyć życzenia.
Albo życzę, życz, <laughs> Ciężko to czasami jednak. To napięcie duże jest. No.
Będzie przed Wigilią opłatek i każdy sobie składa życzenia i już będzie presja, ja teraz jak to będzie, czy znów będzie ten wzrok litości, że nawet nie mogę wydukać z siebie, wykrztusić, albo zablokuje mnie na słowo w i koniec.
Tak. Mhm. Mhm.
No właśnie, takie sytuacje są na święta, znamy to z autopsji, prawda?
Ojej, to... O Jezu, ja pamiętam, że to było najgorsze. Właśnie jak chodzi o to podejście i już nawet ta myśl, że ja pojadę do rodziny, kiedy na przykład było tam u mnie właśnie często było piętnaście czy dwadzieścia osób, gdzie się zbierali wszyscy u babci, jednak podchodzi się i cała kolejka do mnie, prawda?
Mhm. Tak. Po kolei.
O, Danielek przyjechał, chodź tu Danielku, nie? <laughs> Od razu jest to opłatek i zdrówka, zdrówka i tak dalej leci.
Mhm. I życzenia.
I kolej na mnie, a ja... Mm, ja również życzę i przytulenie, i opłatek, i o Jezu, często była porażka i często to niezadowolenie z własnej mowy, z własnych życzeń, takie, takie po prostu, no taki niesmak jakby po tym składaniu życzeń, że ja mogłem więcej, miałem w głowie więcej, a nie wyszło.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Nie wyszło i zostaje się właśnie z tym odczuciem w czasie późniejszej kolacji, że niestety no, nie umiałem powiedzieć prostych słów życzeń, ale okropne, przecież jak to, co to ja nie jestem inteligentny, żeby życzenia złożyć, ale właśnie blokada mowy, jeszcze ten nastrój podniosły, świąteczny, to wszystko, te emocje niestety nie wpływają korzystnie na mowę i może być blokada.
Mm. Mm. Tak. No, te emocje. Dokładnie. Czasem było nawet tak, że czasami nic się nie powiedziało, bo jednak już na starcie było takie napięcie, że było mm, I ktoś tylko, okej, dobra, zdrówka i przytulił i tyle.
Mhm. I koniec. Tak. Mhm.
O, ze mnie nic nawet nie wyszło. No, przykra sytuacja.
Tak. No, są jeszcze przykre z życzeniami odnośnie życzeń, na przykład w sprawie mowy, żebyś już nie miał tego jąkania, żebyś mówił dobrze.
Tak. Mhm.
No, to też nie pomaga, wiesz, takie życzenia.
Nie, nie pomaga, dokładnie.
<laughs>
Więc co możemy poradzić w takim razie osobom z E S B S, które no są teraz w tym okresie, gdzie może gdzieś tam już myślą, jak ja sobie poradzę.
Tak. Mhm.
Teraz akurat wiemy, że jest sytuacja pandemiczna, więc ma-, maksymalnie tam do, do pięciu osób się można spotykać z rodziną, gdzieś tam w innym domu.
Tak. Tak. Mamy kilka rad.
No właśnie, jakie?
Rada pierwsza. Życzenia dla osób, które jeszcze mają blokady mowy i jąkanie, powinny mieć krótką postać, najprostszą formę i przećwiczcie sobie jakąś najprostszą formę, czy to będzie wesołych świąt tylko, czy wszystkiego najlepszego, wszystko, życzę zdrowia, czy życzę pogodnych świąt.
Tak. Mhm. Dużo zdrowia. Krótkie. Mhm. Tak.
Niech to będzie zwrot, który wam pasuje, którego jesteście bardziej pewni i po prostu powtarzajcie go. To wcale nie chodzi o to, żeby to był jakiś unikat, bo tych życzeń jest tak dużo przecież w święta, że nie każdy pamięta, co osoba przed chwilą składała i to chodzi o sam gest, sam symbol, że jest opłatek i jest jakiś tekst przy tym opłatku życzeniowy.
Mhm. Tak, tak. Dokładnie. Jak będziecie, jak będziecie trzymać się formy jakiejś konkretnej, no to jednak będzie taka większa pewność.
Mhm, tak.
Okej, mam tą koncepcję konkretną, krótką, prostą, ale przynajmniej powiem to w całości tak jak chcę.
Mam tą koncepcję. Tak. Mhm.
Hmm.
Mhm.
No dokładnie. A jak będziemy tak się przeintelektualizowywać, <laughs> no to jednak to napięcie będzie jeszcze większe i na przykład będzie w głowie cała litania, cały tekst o pracy, o dzieciach, o wszystkim innym, a powstanie taka blokada, że czasem nie powiemy właśnie nic.
Tak. Tak. Czasami jest, są takie tradycje, że się, wiesz, daje opłatek i w wielu rodzinach jest tak, że w czasie łamania, że się tak długo go łamie, się trzyma i w czasie tego łamania cały czas lecą życzenia.
Tak, i się trzyma wręcz go, <laughs> jak się go łamie. No.
I tutaj w przypadku, jeśli ktoś ma blokadę mowy, no niech raz łamie wesołych świąt i wszystko jest.
Mhm.
Nie trzeba cię łamać, łamać, łamać i ciągle mówić, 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 bo to przecież nie na tym polega życzenie.
Mhm. Tak.
Czasami widzimy to w obcych krajach, jest tylko Merry Christmas i koniec.
Dokładnie. Mhm.
Wesołych świąt i to jest wszystko.
I przytulenie, czy ręka, czy takie fajne gesty, proste i serdeczne.
Tak. Tak. Jeszcze jest druga rada.
Mhm. Jaka?
Wiadomości głosowe i Messenger, WhatsApp.
Tak.
Bardzo fajna, fajny pomysł to jest.
Niekoniecznie trzeba dzwonić od razu live i mieć ciśnienie, że teraz dzwoni, halo, chciałem złożyć życzenia.
Mhm. Tak, tak.
Osoby odczytują, wiemy, że nawet osoby starsze odsłuchują wiadomości głosowe, więc nagrajcie się na Messengera, na WhatsAppa.
Mhm.
Też fajny tekst, można nawet go przeczytać, jak komuś czytanie idzie lepiej, bo są takie osoby.
Na przykład tak. Mhm.
Nagrajcie to i można wysłać ten sam tekst głosowy do wielu osób. Jest to lepsza forma niż na przykład tylko życzenia pisane.
Mhm, tak, tak.
Mhm.
A też wiemy, że jednak jak się coś nagrywa, no to jednak to napięcie emocjonalne jest mniejsze, prawda, jednocześnie, więc jest to łatwiej wykonać.
Tak. Mhm. Więc takie formy jak najbardziej róbcie i, i przede wszystkim cieszcie się tą atmosferą świąt, tym, że na przykład jesteście w domu, że coś dobrego zjecie, że nawet posłuchacie jakichś rozmów w rodzinie, wcale nie trzeba się cały czas udzielać i produkować.
Mhm, tak.
Jeśli będzie leciał film Kogiel Mogiel, czy Kogel Mogel, bo tak się <laughs> powinno powiedzieć, to wcale nie trzeba na niego patrzeć, mimo że tam są te epizody z jąkaniem.
<laughs> Mhm.
Może coś innego warto zrobić, ale żeby nie tylko patrzeć przez pryzmat mowy na te święta, bo no nie o to chodzi w święta, żeby ciągle mówić i mówić.
Dokładnie. Dokładnie. Trzeba się jednak właśnie cieszyć tym klimatem świąt i tą atmosferą rodzinną, żeby być wtedy no, w spokoju wspólnie z kimś i spędzić to tak, jak najlepiej się da.
Mm.
Więc życzymy wszystkiego dobrego na święta, ale myślę, że zobaczymy się jeszcze jutro przed świętami.
Tak.
<laughs> I codziennie wchodźcie na, na nasz kanał, aby właśnie oglądać o dwudziestej pierwszej piętnaście filmiki z zakresu.
Na przykład zamiast filmu Kogel Mogel można.
O, na przykład zamiast puścić na przykład rodzinie jakiś ciekawy filmik, który wam się podoba z naszej listy.
<laughs> Tak.
<laughs>
Trzymajcie się i do zobaczenia już jutro.
Do zobaczenia, cześć.
Pa.